Ale, ale serdecznie podopieczni, witam serdecznie w ciemnym pomieszczeniu. Z nami jest to, cześć, cześć.
Ciemno tu, ja się boję.
Cześć, cześć. Ja te... <laughs> Boję. Zaśpiewaj, zaśpiewaj w takim stylu, zaśpiewaj.
Ciemno tu, ja się boję, za mną noce brzydkie stoję. Nie mam tutaj swoich stroi, bo się szybko noc zagoi.
<laughs> Nie wiem, czy mi się to skojarzyło z Rickiem i Mortym jakoś.
<laughs>
A, mężny coś tam, to muszę być mężny, nie wiem, coś takiego było. Dobra, widzowie, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie do sklepu, link w opisie, macie taką koszuleczkę i moi mini NOOBEK nas opuścił. Jesteśmy w jego domku właśnie, jakbyście nie zauważyli, to jesteśmy w jego domku.
Nowe.
On pojechał do babci i jest nam naprawdę przykro i nie wiem, zrobimy mu jakiegoś może trolla, bo będzie za ile, za tydzień będzie on, tak?
E, ja bym mu zniszczył cały dom i, i zabrał całego dirta.
A, blok. O, patrz, będziemy jak w takim ognisku.
<laughs>
O.
O, o, uf, uf, usza, użaba, użaba, użaba.
O, uga buga, uga buga, uga. <laughs> Jaki to jest, ale to jest creepy ten dom, on wygląda fa- faktycznie jak taki opuszczony. Okna są tak zamurowane.
No.
To jest aż takie straszne totalnie, nie?
Jest strasznie. Nie ma no i widzisz, co zrobił z tą chałupą.
No.
To za gość walony.
To jest jego tajna baza.
Może coś ukrywa przed nami.
O, tu jest światłość. Tu jest...
Światło. Światło. Ale pięknie, ale pięknie.
Ale pięknie, dobra, wychodzimy z tego domu, co? Go, go out.
Dobra.
O Jezus!
E!
Dobra.
Boże!
Co?
Stój, nic nie rób, nic nie rób.
Co wy tutaj... Co wy tu robicie?
Ej, gościu, miałeś być na wakacjach.
Co ty, a co ty tu robisz? Co ty tu robisz?
No dobra, przecież nie było mnie chwilę, no po prostu zapomniałem pewnej rzeczy. Czekaj tutaj, o.
Co?
Cze...
Ja się dobrze sprawuję, czekaj.
Co ty?
Lysal...
Zejdź z tego konia.
Kysalt!
Ej, weź mu daj mleko, bo go nie widzę.
Dobra.
Dra, dra, dram.
Kysalt!
Trzymaj mleko, NOOBEK.
Ech, co?
Gdzie on jest?
Trzymaj mleko.
Tu jestem na koniu. Na słoniu.
Ja nie mogę, NOOBEK.
Zejdź z konia, zejdź z konia, NOOBEK, na chwilę.
<laughs> Zejdź ze słonia! Au, czekaj.
Ej, nie da się go uderzyć.
Jestem, przecież da się uderzyć mnie, tutaj jestem, no.
Gdzie?
Tu, uu.
NOOBEK.
O!
No weź!
O! Dobra, teraz cię będzie widać, NOOBEK. Cześć! Cześć, NOOBEK!
<laughs>
Wrócił!
Eee,
Wrócił! Wrócił nasz podopieczny!
na chwilę wróciłem na dwie minuty.
NOOBEK! Ale już nie wracasz, tak?
No ale czemu? Cześć, co, co, co?
Już ten, zostajesz?
<laughs> Ale na jakie?
Co?
Czemu na dwie minuty? Nubuś, ja się tęsknię.
Nubusiu.
Nubu...
Tak, ty tęsknisz, już wierzę w ciebie, jak ty taki jesteś.
<laughs> Nubusiu. Nubusiu, ja tęsknię.
Dobra.
Ale...
Nubusiu, nie odjeżdżaj.
Ale co ty robisz? Ale na ile ty jedziesz?
Czekaj.
O co chodzi?
No, no, jadę na sześć dni, na tydzień do mojej babci na wieś.
No dobra, ale... Ale kiedy? To pobędziesz z nami? A może my...
Teraz!
A może my ci pokażemy, że lepsze wakacje są z nami, co?
Właśnie, właśnie.
Czekaj, bo myślałem, że nie... Właśnie, dobrze myślałem, że nie zamknąłem twórki, patrz. Przyjechałem specjalnie po to. Bo ktoś mi wszedł do domu, jakieś moby.
Mogę? Zabiorę cię, zabiorę cię do krainy Dirta.
O.
To będą najlepsze wakacje w twoim życiu. Chociaż na jeden dzień, okej?
No chyba nie, ty sobie jakieś żarty robisz.
Ale, bo, ale po co, po, po co ty wróciłeś? Powiedz mi, po co ty wróciłeś?
Czegoś zapomniałeś?
Może by cię za... Nie no, żartuję. Po prostu tam on powiedziałem, że zostawiłem otwarte te, to mogły mi moby wejść.
Nie, no. Aha.
O, i lubię tak, o, i jest zamknięte.
No dobra, a to pójdziesz z nami na wakacje?
Dobra, to ja lecę, elo.
Nie, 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 ale...
Ej, nie, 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 nie,
No
Ale po co ty tu
nuba.
lecę, elo, narka.
przyjechałeś? Po co ty tu przyjechałeś?
No, no tylko po to.
Patrz, nie zamknąłeś drzwi, NOOBEK, widzisz?
A, no jest to. Czekaj, no dawaj Lisa, no po, powiedz mu co.
<laughs>
Co? Ty się też śmiejesz z tego? No weź, gdzie on jest? Palion! Pajonelo! Gdzie jest Pajonelo?
Ja nie wiem...
Pajonello, Pajonello.
Ej, Ryszard mi uciekł, Ryszard mi uciekł.
Gdzie jest Ryszard? NOOBEK, gdzie zabrałeś Ryszarda?
<laughs> Ryszard mi uciekł.
Nie no, żartuję sobie, ja muszę na nim wrócić. Dobra, dawaj go, he.
No dobra, ale po co, po co tu przyjechałeś? O co tu chodzi?
Cip, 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 ply, plysal, cip, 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 cip.
Dobra, idziesz, idziesz z nami na wakacje, NOOBEK.
No ale na mnie babcia czeka.
Chociaż... Chociaż na dziesięć minut, no poczekaj dziesięć minut, babcia, obiad masz dopiero za trzy godziny, no kurczę.
Dobra, dobra, niech ci będzie, dobra. Na dziesięć minut nie dłużej, dziewięć minut trzydzieści pięćdziesiąt sekund.
Dobra, idziemy na wakacje? Dobra, idziemy, idziemy z Nubkiem, no pokażmy mu najlepsze wakacje, chodźmy. W tamte rejony, tam jest pełno dirta, chodź.
<laughs> Zobacz, spodoba ci się z nami wakacje, spodobają ci się.
O, tamte lejony to ja akurat lubię. Dobra.
Muszę zobaczyć teren.
Nie rozwalaj tego, to jest niefajne.
Muszę zobaczyć te rejon.
Co?
Uwaga.
No nie rozwalaj tego, no to jest nasz pomnik, no kurde.
O nie. Aha, no właśnie chciałem naprawić, przepraszam bardzo. Nie chciałem tak.
Nubciu, ile ty tego zniszczyłeś?
No nie, już się robi, patrz.
To kiedyś zniknie. To kiedyś...
Nie, no nikt nie.
Już jest wymarłe, wymarłe już jest.
To kiedyś zniknie.
Nubciu nie chciał, dajcie trapinę tutaj.
Dobra, idziemy.
A,
Dobra.
Nubcio, ho.
dobra.
Kiedyś to się zrobi. Idziemy właśnie na wakacje.
Dobra, ale szybko, bo nie mam czasu.
No do, dobrze, dobrze. O kurde, o. No nie tu, nie tu, tu jest kamień.
O, co to?
O, kamienia nie lubisz.
No nie. E, a wzięlibyście dla mojej babci trochę dilta?
A po co? Prezent?
No bo lubi dilta, no.
No, no zrobimy prezent babci dirtowy, dobra.
Daj.
Jestem ciekaw, jak twoja babcia wygląda. Jak taki...
<laughs> Co się cieszysz?
Pewnie, pewnie taka, taka, taka staruszka, co, taka pomarszczona staruszka, co jest cała ze śliny, już ma całą głowę w ślinie.
Co się cieszysz?
<laughs>
<laughs>
Pomarsz...
No i co? Lubi dilta.
No Nubciu, chodź.
Zobacz, jak tu ładnie, NOOBEK, widzisz, Nubciu?
Zobacz, no to jest dirta, Nubciu, kiedyś widziałeś tyle dirta naraz?
Ale dużo kwiatków, może wezmę dilta.
No o, no może kwiatek dla babci również, co?
Nie, kwiatki nie, dilta.
Nie lubi kwiatków?
Nie.
To co to za spłaszczona babcia?
Bo ja nie lubię to na też nie.
Aha, no okej, no dobra. Ale ty patrz, o.
X, X tam jest, X!
Chodź.
Tam!
Chodź. Patrz.
Widzisz? Ten X, szukamy
To the moon! To the
Tu jest...
skarbów, tak.
moon! To the moon!
Tu jest pełno dirta pod tym X-em, tam jest prezent dla babci.
I zbieraj dirta, zbieraj dirta.
Ej, tam coś jest!
Tilt, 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 tilt.
Co tam jest?
Ej, czekaj, jak to? Daj!
O!
What?
Co?
Co?
Co to jest?
Ej, co jest?
<laughs> Co to?
Wcale tego nie zrobiłem.
<laughs> Co to?
Ja cię kręcę!
Co to jest?
Czego my się dowiadujemy?
To wcale nie moje.
Co to jest?
Co to jest za miejsce, ty?
Co, co to?
To wcale nie moje.
Czy to jest, nie wiem, to nie jest jak w Mount Runner był, albo od on, albo nie wiem od kogo to...
Nie wiem, ale my co chwilę się dowiadujemy jakichś nowych rzeczy.
<laughs> Co to jest? NOOBEK!
Dobra, spana do babci, nala.
No nie, NOOBEK, czekaj!
Nie, no zobacz, jak się dobrze bawimy, no przecież to jest tak fajnie, ej!
Co cię drzesz tutaj na mnie?
No NOOBEK, my dopiero tutaj, gdzie ty jesteś? NOOBEK, wracaj. NOOBEK.
Cip, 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 cip. Eee! <laughs> Chciałem ją oswoić!
NOOBEK! NOOBEK, ale cii, NOOBEK, cii, cichutko.
<laughs>
Cii, cii, cichutko, cii, cichutko. Cicho, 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 cichutko. Dobra, e, NOOBEK, masz tu pełno dirta, czy nie jesteś w raju?
Co?
Czy, czy takie wakacje nie są lepsze?
Eee, nie, bo tu jest dużo trawy.
No ale no... No to patrz, dobra, okej.
Dużo green tu jest.
Patrz ile masz dirta. Patrz ile dirta jest się kryje pod tym.
Ale psujesz tak dilta, tłumaczyłem ci już.
No patrz, patrz ile masz, patrz ile dirta. No, nie, ale mnie teraz, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę.
O my...
<laughs> Ale to jest podwodny cave?
E,
Nie chciało mi się ciebie uderzyć, zrezygnowałem.
Nie.
Tu kopalnia dirta. NOOBEK!
co tam jest?
No NOOBEK. No nic tam nie ma, czemu tam się świeci, NOOBEK?
No me.
NOOBEK, czy chcesz iść z nami na wakacje?
Z wami?
Z nami, no. Ja mam
Do bab...
Zobacz, jak jest fajnie, NOOBEK, patrz, ile mam dirta.
plan. NOOBEK, nie mam plan.
Patrz, mam dirta.
Do babci? Mojej? Z wami?
Nie, co ja zrobiłem? Nie mam drewna teraz.
I...
NOOBEK, muszę iść.
Patrz, NOOBEK, skoki.
Trzymaj, trzymaj drewno.
Skoki z dirta, zobacz, ty
Chodź.
Ej! Ej, mam coś!
takich rzeczy nie masz u babci.
Ej, mam coś, chodźcie, światło!
Yeah.
Światełko w tunelu, chodźcie.
Uuu, dobra.
Światełko w tunelu, chodźcie. Co to?
Gdzie tam?
Tam się świeci, tam się błyszczy.
Czekaj, ej, czekaj. Mogę cię gdzieś też mieć?
No nie, nie, ja, nie, ja, nie, ja nie zwierzę.
A.
Patrz, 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 patrz! Ej, chłopaki, chłopaki, tu jest dalej światło. Tu jest dalej światło, chodźcie. To, to możemy prowadzić do...
Co tam, co tam?
Ej, ty mnie porywasz!
No nie, no idziemy za światełkiem.
Ty
Koniec
Nie widzisz,
mnie
światła?
NOOBEK, jaka fajna zabawa?
porywasz!
Jest dalej światełko, patrz.
Ale...
Tu ktoś był.
To...
Tu ktoś był.
Czemu tyle światełka?
Tu ktoś był. O co tu chodzi?
Ty byłeś.
No nie było mnie tu. Ej, jesteśmy tu!
Teraz jesteś.
To jest twoje, NOOBEK!
<laughs>
Gdzie jest najlepsze wakacje, NOOBEK?
<laughs>
Jesteś w twojej knajpie.
Tak! Tutaj zostaję!
NOOBEK! Ej, ja przy...
Tak!
O, no właśnie, tak.
Ej, ja, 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 tu, ja, ja tu takim przypadkiem przywędrowałem.
Ojeju!
<laughs>
No tak!
Ale pięknie, widzisz, możesz niszczyć dirta, niszcz dirta,
Jakie dobre. Moja
NOOBEK!
zobacz.
skrzynka!
Twoi pomocnicy, zobacz, zombiaki.
No...
Moja skrzynka!
Moi pomoc... On ma nawet pomocników właśnie tutaj. NOOBEK!
Sprawdźcie to, sprawdźcie to, sprawdźcie to.
NOOBEK!
<laughs>
O kurde, NOOBEK, patrz!
O!
Patrz! Jakie tajne! Patrz, co on ukrywał!
Ala.
Ej, ej, to, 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 chodź!
Ej, zobacz, co NOOBEK, co zombie niesie.
Kliknij!
Zobacz, co zombie niesie.
Ej, oni pomagają, pomagają ci.
To mój... Zostaw tego zombiaka, zostaw! Zombie deal, zombie mój!
Ale dirta, haha.
Jasny gwint, ale ukrywał to przed nami.
Dobra, pa, mają dilta we dwoje, patrz, zostaw, weź ich zamuluj! Szybko, mówię, że są moi słudzy. A, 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 a.
<laughs>
Zamuluj ich, zamuluj!
No, goni mnie kasztan.
Nie bij, nie bij!
Z zamuruj mnie, niech mnie biją. Jestem nieśmiertelny.
Dobra, już szybko.
Zamuruj, zamuruj, zamuruj.
Dobra, dobra, e, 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 czekaj, dobra.
Zamuruj. Jest. Są zamurowani?
Ja, dziękuję!
Są zamurowani.
Super, moje zombiacki! Ej, a nie, nie zginą od tego, od dnia?
No, zginą i się znikną pewnie jak odejdziesz, dlatego musisz tu zostać.
No właśnie.
Eee, dobra.
O! O! No jak ci się podobają te wakacje z nami, co? Co o nich sądzisz?
Są superowe.
Tak? A co, a czemu sądziłeś, że będą słabe? Nawet przyszliśmy do...
Myślałem, że będziemy robić coś nudnego.
Nawet przyszliśmy do... Czemu ty to zakrywasz? Czemu ty to zakrywasz? Nubek.
No bo to jest tajne, zostaw, może ktoś weźmie, nie, a nie tak to nie będzie widać, pa.
Nubek! Nubek!
Co?
Nie! Rozsypał się dirt, Nubek!
Co? No weź, no czemu ty tak robisz?
Nubek, weź, weź tego. Weź tego dirta, nie chcę go zbierać, za dużo go. Nubek, weź tego dirta.
No czekaj, bo robię! Ty się do mnie slas!
<laughs>
<laughs>
Się wkurzył.
Dobra, dobra.
O kurde. Dobra, zakryję ci, Nubek, do skrzynki. Jesteśmy braćmi, Nubek, nie, nie mów tak. Nubek.
Dobra, bo się czepiasz mnie.
No nie, nigdy w życiu.
Hopie.
Nubek, przestań, bo mi jest przykro.
Hopie!
Nubek.
Hopie!
Hopie. Ty lawę tu masz. Ale światłość.
No mami co, Boże, co się jala jak dziecko.
Ale... A masz dirta. Mogę się jarać dirtem, czy nie mogę się jarać dirtem?
Au, wpadłem.
<laughs> Zobacz, gdzie on wpadł.
Blokada.
Au!
<laughs>
Dobra, idę na dół.
Patrz, koniec twojego... Koniec twojego żywota.
Już stąd nie wyjdziesz.
<laughs> Trzema warstwami go skryłem, zakryłem. Nubek, żyjesz tam, Nubek? Nubek? Halo? Nubek, ty... Nubek?
<laughs>
<laughs> No czekaj, ja tylko poszedłem cię uratować, a myślałem, że ty nie żyjesz. Jezu, on ma wściekliznę, on ma wściekliznę.
Jezu.
Jasny gwint, ślina mu leci, to jest wścieklizna. Weź. Pomóż mi.
Jesteś w pułapce.
Nubek, oplułeś mnie, no nie mogę. Jasny gwint.
Wow, ej, Nubek, zobacz, tam jest dirt.
Jest. Ty, on ucieka, on wraca do babci, chodź za nim.
Nie, Nubek, gdzie ty idziesz?
No, Nubek, nie wracaj do babci, Nubek.
Typie.
Nubek, gdzie wracasz do babci?
Nubek. Tutaj masz lepsze wakacje.
No Nubek, przestań. Ty wracasz do babci, co ty robisz? No ty, co ty robisz?
Zostaw mnie! Idę do babci, bo ty się...
No Nubek, spokojnie, ale ja ci nic nie robię.
Kurzasz mnie. E.
I ciężko jest z nim.
Ja idę, nara.
<laughs>
Będę za tydzień, już nie daję rady z wami.
No.
E. E.
<laughs>
Dopiero za tydzień będziesz, tak? To troszkę przykro nam, wiesz?
Stój! Stój! Patrz, dwa paliony!
Ale fajne.
Nie ma palionów, nie ma, nie ma palionów, nie ma, nie ma palionów.
Palion! A, coś okropny.
Paliony wyginęły, paliony już dawno wyginęły.
Dobra, dawaj mi Ryszarda i już.
Nubek, śmierdzisz.
Ty my dobrze idziemy w ogóle?
Tak.
Nie wiem, Nubek śmierdzi.
No dobra, Nubek, no wracaj się do tej babci, no.
Ty walisz czapem!
E, powiedz, powiedz, powiedz babce, że... że śmierdzi.
Dla ciebie pani babce!
<laughs> Powiedz, powiedz starej babie, że śmierdzi.
<laughs>
Ty paluwo!
<laughs>
Bo powiem babci!
Powiedz, powiedz, że jeśli jest tak głupia jak ty, to powiedz, że nigdy bym nie chciał jej poznać.
A, ała!
Ty, czy on zginął?
Bierzcie itemy, please.
On zginął, stary.
Please.
No, Nubek, to chodź, poczekamy, poczekamy, Nubek, czekaj.
Nie, ja już jadę, nara.
No Nubek!
Nubek.
Czyli Nubek to zapuścił.
Jezu, jakie wojanowice są ogromne.
O kurde, ale ile ich jest?
O, co jest?
Czemu oni mają zenchantowane łuki wszyscy? Jasny gwint. Ty, różowa ta!
Gang szkieletów.
Czemu to jest różowa owca? Coś jest ten... Dobra. Kitek. Kitek. A, już nie ma go, tak?
Ja.
Poszedł se. Opuścił nas.
Jak? Nie ma go? No kurde, nie.
No to kurde.
O! Stary! Zobacz, co, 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 co się wydarzyło.
O kurde! Ej, dawaj te konie, żeby nie zginęły. Trzeba tych szkieletów zabić.
No, ale przede mną walnął piorun i normalnie ten. Dostałem siekierą.
Dobra, dobra, dobra. Idę, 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 idę. Jasny gwint. Dobra, zabity. Zostały tylko konie, które możemy tylko i wyłącznie oswobodzić.
Cool, dobra. Te konie muszą zostać, one są koks.
Dobra. Dobra. Kurde, a ty wyglądasz jak jakiś wieśniak z wsi. Skórzane rzeczy miał kasztan.
Ale się, one przede mną strzelił piorun i się zrespiły.
Mamy cztery konie mamy, tylko nie pokazuj Nubkowi. Na pewno Nubek nie może ich zobaczyć.
No.
Musimy je potem wziąć. <laughs> No, ale nie, nie oswoimy ich teraz, nie mamy siodła. No dobra, widzowie, my wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Nubek właśnie nas już opuścił. No, także Nubka nie będzie przez tydzień. A tu jest, o, Ryszarda nie wziął przynajmniej, masz go tu.
O, uff.
Ukryłem go.
To.
No to dziękuję widzowie za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach oczywiście co dwa dni. Na razie.